Pytacie mnie, jak zarabiać na P C D. Jest dużo nowych graczy, którzy pytają się o to cały czas, dosłownie. Nawet przed chwilą odpisałem trzem osobom, jak powinni zarabiać na początku swojej przygody z graniem na P C D. Także ja jestem Hogaty, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z najlepszego polskiego serwera na Robloxie, czyli P C D.
User entered your channel.
I powiem wam, jak to wygląda.
User disconnected from your channel.
Moi drodzy, to tak, przede wszystkim respicie się. Powiedzmy, jesteście sobie w Sławnie lub w Darłowie. No ja jestem w Darłowie. Macie pracę Citizena, e, na sam start. Później możecie sobie iść na trackera, możecie iść na transit, możecie iść na śmieciarza i na taksówkarza. Są takie różne prace. Przy czym tutaj, jeżeli, e, w transicie będziecie robić, możecie też być kanarem, ale to już troszeczkę trudniejsza rzecz. Na początku jesteście po prostu zwykłym obywatelem, który chce jakoś zarobić pieniądze. Jak zwykły obywatel może zarobić, pytacie mnie. Tutaj w ustawieniach macie opcję Delivery Calls. Musicie mieć tę opcję odpaloną i wtedy możecie wozić paczki. O, na przykład z Darłowa do Malechowa z Biedronki. Akceptujemy sobie takie zlecenie, które nam wypada na telefonie. I teraz potrzebujecie samochodu. Więc co robicie z samochodem? Co robicie, żeby ten samochód mieć? Wchodzicie tutaj i powinniście posiadać jakieś samochody, a jeżeli nie, to wchodzicie po prostu w zakładkę samochody i sobie jakieś je sprawdzacie i kupujecie. Na początku powinniście mieć malucha, tylko właśnie nie wiem, czy go macie od razu dostępnego, czy musicie go kupić za zero złotych. Maluszek wygląda w ten sposób, możecie przejrzeć jego statystyki oraz jego zdjęcia. Następnie klikacie sobie z resp i proszę bardzo, pojawicie się za moment w samochodzie na parkingu. I teraz jak już przyjęliście zamówienie, no to po prostu musicie do niego pojechać. A wiecie, co jeszcze możecie zrobić? Jeżeli chcecie, żeby ten maraton filmów z P C D dalej trwał, zostawcie sto łapek w górę pod tym filmem. No i podbijcie trochę ten film, będę bardzo wdzięczny. Możecie także suba zostawić, czy napisać jakiś komentarz bardzo miły, albo bardzo niemiły, to może nie. To taki, takich to może nie piszcie. No chyba, że chcecie bana, pozdro. <laughs> No. I podbić film, ważne, ważne, uwaga, z telefonów ponoć można podbijać filmy. Sprawdzamy, czy to coś daje w ogóle. Także idziecie sobie do takiej strzałki i już teraz macie paczkę do przewiezienia. Jeżeli byście strzałki nie mieli, to też wchodzicie w ustawienia i macie coś takiego jak kierunek pracy, job direction. Jeżeli włączycie lub wyłączycie, to ta strzałka znika. Tak samo tu możecie wyłączyć sobie pogodę, e, tu możecie sobie te dzwonki wyłączyć, e, tu możecie sobie F O V ustawić, jak oglo-, jak, e, gracie w tę grę. O, można grać w teorii tak w tę grę. Ale to aż tak dziwnie, nie? Ej, bez kitu, może niektórzy tak grają faktycznie. Można grać tak, ale można grać też tak. Jak to działa? O Jezu, ale dziwnie na F O V trzydzieści.
Okej, jakbym jednym okiem patrzył tylko. Dobra, siedemdziesiąt. Tutaj macie też takie dodatkowe rzeczy, jak radar detektor, którego możecie kupić. To o, to po prawej, co się pytacie wielokrotnie, co to jest, to jest wykrywacz fotoradarów i policji, ale jego się kupuje za, w, Boże, w Game Passie, za Robuxy. Macie też opcję przyjmowania zaproszeń do roboty, no oraz możecie ustalić, kto może z wami samochodem jeździć. To są ważne rzeczy, nie? Jak nie chcecie ludzi wozić albo chcecie właśnie wozić, no to ustawiacie takie rzeczy. Tutaj macie sklepik, tutaj macie Game Pass i tu możecie sobie kupić radar detektor. On kosztuje tylko dziewięćdziesiąt pięć Robuxów, to jest bardzo mało jak na takie gry, a daje wam tak naprawdę możliwość tego, że wiecie, gdzie są policjanci, fotoradary, nie? I to bardzo dużo daje, bo wiecie, właśnie na początku potrzebujecie zarobić pieniędzy, a nie możecie, jakby nie chcecie tracić tych pieniędzy tak realnie. Więc żeby nie tracić pieniędzy na mandaty, bo tak można dostać mandat, tak można dostać punkty karne, tak można zrobić prawo jazdy, no to tracicie tę kaskę, nie chcecie jej tracić, no to radar detektor naprawdę się przydaje. Zresztą dzisiaj zobaczycie, jak on działa. Także powiedzmy, wasze pierwsze zlecenie, macie tam osiemset złotych na koncie, no to musicie dotrzeć do pierwszego punktu. W tym momencie my jedziemy sobie do Malechowa. Strzałka co prawda pokazuje w prawo, no ale ja już wiem, gdzie powinienem jechać. Niektórzy mogliby pojechać tamtędy i wiecie co, daleko nie będziecie mieć. Dużo nie stracicie jadąc tamtą ulicą, ale w razie W, gdybyście potrzebowali, to macie też coś takiego jak mapa na tym serwerze. To się w sumie nazywa teleport, bo pod teleportem macie kilka teleportów dostępnych, ale macie ogólnie mapę. Pierwszy spawn, na którym zapewne się zrespicie, to jest miasto Darłowo. I zaczynacie gdzieś tutaj sobie. Więc my jedziemy drogą numer trzydzieści siedem. Jest to na szczęście bardzo przejrzysta i czysta mapa, a tu są też znaki, jaką drogą czasami jedziecie, więc musicie się tak naprawdę jakoś zlokalizować. Ta główna droga, którą teraz widzicie, to jest trzydzieści siedem. Ta w Darłowie, w, tam lewo było, mo-, można było pojechać za Biedronkę, no to dwieście pięć, no a później dojeżdża się do szóstki. Także trzy, takie trzy główne drogi na krzyż są, nie? No, o tym, o tym należy pamiętać. Także my lecimy z pierwszym zleceniem, dostarczymy je i na tym ogólnie polega ta gra. To tak jakby się ktoś pytał, nie? Na czym polega P C D Hogaty? No, P C D polega na tym, że jeździcie pojazdami, dostarczacie jakieś przesyłki, paczki, jedzenie, picie i zarabiacie za to pieniądze, a za zarobione pieniądze kupujecie kolejne pojazdy. A teraz nawet po najnowszej aktualizacji pojazdy, które w sumie macie, możecie sobie stuningować. I teraz patrzcie na to. Pojawiło mi się tutaj, słyszycie to jak brzęczy? To znaczy, że policja gdzieś jest lub fotoradar. I teraz zgaduję, że to jest policja, bo jest bardzo bli-, O kurczę. Bardzo blisko, ej, dobra. Ta policja w tym miejscu moim zdaniem trochę nielegalnie tu stoi.
Stoją schowani dosłownie za, za płotem jakimś. Ej, dobra. Wydaje mi się, że to akuratnie to jest bardzo mocno nielegalnie stojąca policja. Że, że tak nie powinno być, moi drodzy. Tu o, chłop przecież jest schowany, nie widać go w ogóle, a on mierzy. Chyba że mie- no a mierzy w dwie strony na pewno. I jeszcze w nieoznakowanym samochodzie, nie? Ja P D. Dobra, tak nie powinno być, dlatego widzicie. Radar detektor to jest naprawdę mocna rzecz i ona się bardzo przydaje. Ile razy ratowała już tyłek po prostu, ra- ratował ten radar detektor, to już nawet nie zliczę. Także tutaj faktycznie trzeba, trzeba uważać. Policja potrafi być wszędzie, aczkolwiek też, jeżeli nauczycie się miejsc, w których policja się pojawia, bo jest ich tam kilka czy kilkanaście, no to też wam będzie trochę łatwiej. Aczkolwiek o tamtym miejscu schowanym to ja powiem wam nie wiedziałem, więc może doszły po, aktualiza- po a ostatniej aktualizacji nowe. Teraz ważna rzecz. Jeżeli nie chcecie dostawać głupich mandatów, na przejeździe kolejowym maksymalna prędkość pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj nie ma fotoradaru, ale są kamery. O, te oto kamery. Przejazd monitorowany. Jak, on działa tak jak fotoradar, więc dostaniecie mandat. Dodatkowo przejazd kolejowy ten się zamyka, bo jeżdżą tutaj pociągi. I bardzo podobnie jak w prawdziwym życiu. O, o, prawie, prawie to zrobiłem. Prawie to zrobiłem. W teorii mógłbym wam to nawet pokazać. Eee, ale nie zdążę chyba tego zrobić. O, nie, działa. Macie to. Macie. Liczba punktów piętnaście, kwota dwa tysiące i to nie jest za prędkość, tylko to jest za przekroczenie rogatek, kiedy e, włączony jest, włączone jest światło, sygnalizacja, nie? To czerwone światło mryga. Nie można tego robić. Jeżeli ono mryga, nigdy nie wjeżdżacie. W prawdziwym życiu też, pamiętajcie, nigdy nie wjeżdżać. Ja wiem, że czasem już otworzą te rogatki, ale jeszcze mryga, nie wjeżdżajcie. Realnie nie powinniście wjeżdżać. Teraz dojeżdżamy do końca głównej drogi, czyli trzydzieści siedem. W lewo mamy szóstkę do Sławna, a w prawo szóstkę do Malechowa. Więc wybieramy szóstkę do Malechowa i jedziemy. Oczywiście tutaj bokiem, z kuśką czy takimi pobocznymi drogami też da radę dojechać. Także to, to na spokojnie. Ja dla was specjalnie poświęciłem się i wziąłem te dwa tysiące mandatu, ponieważ nie mam jeszcze prawa jazdy, więc prawo jazdy będziemy sobie robić w kolejnym odcinku zapewne, nie? No, także proszę bardzo, jedziemy do punktu, chwilę to trwa. Początkowy samochód i tak powiem wam, że nie jest tak słaby jak kiedyś. Kiedyś ten maluch, muszę wam tak powiedzieć w tajemnicy, kiedyś ten maluch był Jeszcze gorszy. Naprawdę, jeszcze gorszy był. O, tutaj była tabliczka, uwaga, fotoradar. W ogóle, w ogóle ten radar detektor możecie sobie jakby wyciszać. O tutaj, o. Wyciszacie sobie klikając w ten, w ten znacznik. Ale pamiętajcie, że wtedy jest duża szansa, że dostaniecie mandat, bo zapomnicie o tym. I teraz tak, najlepiej zaparkować gdzieś. Jeżeli nie uda wam się zaparkować, bo powiedzmy krawężnik jest zbyt duży, chociaż tu chyba się akurat nie uda nam wjechać, no to wtedy możecie sobie włączyć awaryjki klawiszem X i po prostu zaparkować, nie? Tym razem do, udało nam się paczkę dostarczyć, więc fajnie, mamy ją dostarczoną i jedziemy z powrotem. Biegi zmieniamy Q i E. Q do dołu i E do góry, czyli jedynka, dwójka. W sumie nie, no dwójka nie, bo to gramy na automacie takim, więc w sumie tylko wsteczny jedynkę wbijacie i reszta sama się robi. I tutaj już nic się bawić nie musicie. No i teraz po dostarczeniu takiej paczki macie już powiedzmy dwa tysiące i co? Możecie odebrać tak naprawdę kolejną. Ja sobie w tym momencie zrobię zawrotkę. Ale samochodzik pojechał. Ja sobie zrobię zawrotkę, tutaj nikt nie jeździ. I jadę po paczkę numer dwa. I to jest Leuwanor? Malechowo Leuwanor. To jest taka ulica Leuwanor? Kto to jest Leuwanor? Dobra, podjedźmy sobie tu na przystanek, włączmy awaryjki i wysiadamy. Spacją P zaciągamy ręczny, spacją wysiadamy. A, Leuwanor, no tak! To jest sklep, moi drodzy. To jest kolejna zmiana w ogóle, którą też mi zapisaliście ostatnio, ale w sumie nie pamiętałem o tym. E, ale faktycznie nazwy sklepów zostały w końcu zmienione na nieprawdziwe. Na podobne, ale nieprawdziwe. Także w końcu to się wydarzyło. W końcu się to wydarzyło. Yy, też myślę, że będziecie mogli gdzieś niedługo pytania do Amaxa zostawiać, bo myślałem, żeby nagrać właśnie z Amaxem za niedługi czas jakiś odcinek. Więc jeżeli byście coś mieli, to nawet możecie tutaj pisać e, jakieś pytania. Ja zawsze coś tam powymyślam, ale, ale możecie. No i teraz jedziemy z drugą paczką do Bobrowiczek. Także teraz jedziemy cały czas tą szóstką. Jak widać, Bobrowice, Bobrowiczki są przed samym Sławnem. Także wystarczy jechać prosto szóstką i, i raczej nie powinniśmy mieć żadnych problemów. Tutaj jest ograniczenie do siedemdziesięciu. W tym miejscu bardzo często lubi sobie stać policja. O tutaj, więc musicie uważać na to. To was prowadzi trochę w prawo, nie? Ale pamiętajcie, że droga tak wiedzie lewo, prawo, troszeczkę tak zakręca. I to nie oznacza, że macie jechać tam pod, pod te wiatraki. Tylko faktycznie wystarczy, będziecie tą szóstką jechać. Tutaj znajduje się kolejny fotoradar. O, jeżeli chodzi o światła i tego typu rzeczy, bo jak pozarabiacie pieniądze, to zaraz wam pokażę, co dalej powinniście móc zrobić, bo w sumie sobie do tego wrócimy. Ja sobie tę paczkę już wziąłem tak Jako dodatek, że tak powiem, żeby wam pokazać dwie takie paczki, jeszcze jakieś fotoradary tutaj na drodze. Ale faktycznie wrócimy sobie do Darłowa, ja wam pokażę, co dalej robić. Bo w ten sposób oczywiście możecie już zarabiać cały czas, do usranej śmierci, nie? Nawet. Jak, jak ktoś lubi, to, to może tak jeździć. Bardzo dużo osób prawo jazdy traci w pierwszych dniach po jego uzyskaniu. Więc, więc niektórzy po prostu nie robią prawka po raz kolejny. Ale ja wam pokażę taką normalniejszą opcję. I teraz tak, klikacie sobie mapę i tu klikając na ten taki wielki czarny znacznik teleportujecie się do Darłowa. No i teraz, żeby nie tracić czasu i nie chodzić gdzieś na piechotę, no to powiedzmy sobie e, przyzywacie z powrotem pojazd. No wy macie maluszka powiedzmy na start. Jeżeli nie kupiliście kolejnego, bo tak opłaca się kupić tamtego na przykład Renault za dziewięć tysięcy czy coś. Zawsze to trochę mocniejsze niż maluch. Aczkolwiek i tak uważam, że maluch nie jest aż tak zły, jak mógłby być początkowy pojazd. No i teraz przydałoby się, żeby więcej zarobić, przydałoby wam się zrobić prawo jazdy. Powiedzmy, że już trochę kaski nazbieraliście. Dobra, nie chcę teraz zleceń. Proszę, proszę odrzucać za mnie. O, delivery calls wyłączam i teraz zlecenia się nie będą pojawiać. No, także zarobiliście już trochę kasy, ale chcielibyście zarabiać więcej. Udajecie się w takim razie w Darłowie do Zordu. Oho, dobra. Tutaj mamy Zordzik, ośrodek egzaminowania, Zachodniopomorski Ośrodek Ruchu Drogowego w Darłowie. Tak on się nazywa. Możecie sobie tu podjechać, zaparkować tam, gdzie uważacie za stosowne. Ja parkuję na tym miejscu e, przez... A, nie będę mówił. Przez co? Bo mogę. Nie dotyczy pojazdów egzaminacyjnych Zord, bo to mój serwer, to mogę tak robić. No i wchodzicie na egzamin. Tylko teraz pamiętajcie, tu w ogóle możecie sobie wziąć nawet... E, o, patrzcie. Wybrać sobie numerek i tu się wyświetli, że wasza kolej jest na egzamin. No, zaraz zobaczymy. O, A zero dwa.
Numer A dwa stanowisko drugie.
Stanowisko drugie. No i teraz tak, tu sobie sprawdzacie, czy prawo jazdy posiadacie. Egzamin teoretycznie został zaliczony. A jeżeli chcecie zrobić prawko, musicie najpierw tutaj za osiemset złotych zrobić egzamin teoretyczny, a później zrobić egzamin praktyczny za tysiąc dwieście, czyli dwa tysiące. To jest tyle, ile zro-, zarobiliście na jednym przejeździe, tyle wydacie na dwa egzaminy. Oczywiście, jeżeli zrobicie je za pierwszym razem, bo szczerze ten egzamin nie jest taki łatwy. Wiele osób może mieć z tym problem, bo egzamin teoretyczny wygląda prawie jak w prawdziwym życiu. No jest ułatwiony faktycznie, to nie, nie ma co. Punktów też do zaliczenia trzeba mniej, ale jednak już jakąś minimalną wiedzę trzeba posiadać na ten temat, żeby zdać ten egzamin. Później jak zdacie sobie teorię, to zapisujecie się na praktykę, no i praktykę odbywacie tutaj, jednym z tych samochodów, a później wyjeżdżacie z placu I jedziecie na miasto. Na mieście będziecie potrzebowali sobie e, poogarniać parę rzeczy. Pamiętajcie teraz o najważniejszych rzeczach. To tak, Q e, bieg do dołu, E bieg do góry, H włączamy światła zwykłe, e, H drugi raz długie, e, pod klawiszem J macie o tutaj światła dodatkowe jeszcze. E, czekajcie, gdzie były przeciwmgielne jakieś? Chciałem w sumie przeciwmgielne jeszcze ogarnąć, ale nie pamiętam. Pod Z macie kierunkowskaz w lewo, pod C w prawo, pod X macie y, oczywiście awaryjki. Ej, gdzie były przeciwmgielne do, do zapalenia? Pod L możecie na chwilę długimi mrygnąć. Ej, w sumie fajnie, można mrygnąć długimi, to prawda. Eee, I teraz tak, ej, gdzie były przeciwmgielne? Ja już, już sam nie pamiętam, powiem wam. Gdzie były przeciwmgielne niby? Pod V możecie sobie wyłączyć w ogóle prędkościomierz, to też taka ciekawostka. Ja myślałem, że pod J są przeciwmgielne, a to są pozycyjne, nie? To, to gdzie są przeciwmgielne? O Jezu, to nie, to nie ja włączyłem światło jak coś. O, to są jakieś emotki w ogóle do wybrania. No nieważne, na pewno będziecie mogli się nauczyć tego wszystkiego, co i jak zrobić. No i powiedzmy, posiadacie już prawo jazdy, posiadacie już trochę lepszy samochód niż maluch, no i chcecie dalej zarabiać. Więc co robicie dalej? Tak naprawdę do czego, do jakiej pierwszej roboty dążycie? No bo później możecie już zarabiać i próbować sobie kupić ciężarówkę do pracy trackera, tak jak wam pokazywałem na początku. Możecie sobie kupić autobus do pracy, autobusiarza, no ale na początku i jedną z topowych też, jeden z topowych zarobków to tak naprawdę praca na busie. O właśnie, i pamiętajcie, że trzeba napełniać paliwem samochody. To o tym musicie pamiętać. Chyba malucha tylko się nie napełnia. Tak mi się zdaje, ale macie tutaj stację paliw i, i pamiętajcie o tym, że e, samochody trzeba podlewać paliwkiem, nie? Trzeba je tankować. Dobra, to czekajcie, podejdźmy sobie tutaj, pokażę wam, jak wyglądają vany. O, pełna godzina, o pełnej godzinie jest bonus w ogóle na vanach. Także macie coś takiego, delivery vans. One są podzielone na paczki trzy i pięć. Może, można wozić albo trzy, albo pięć paczek, więc polecam wam kupować taki, który można, który może wozić pięć paczek. Ja już go mam w posiadanych pojazdach i to jest najtańszy krawcik za pięćdziesiąt pięć tysięcy. Jak posiadacie już takiego vana i chcecie nim zarobić, to musicie jechać w stronę dzwonów kościelnych.
Ale nawalają te dzwony, nie? Dobra, tu sobie jedziemy. No skończcie już z tymi dzwonkami, no. Krócej ile można. Dobra, także żeby zacząć pracę z dostarczaniem paczek, musicie wybrać takiego vana, musicie posiadać vana i trzy miejsca są z takimi paczkami. W Darłowie to miejsce znajduje się tutaj. Proszę bardzo, w tym miejscu. W Sławnie też jest miejsce i w Malechówku jest miejsce. O, Malechówko jest przed Malechowem, czyli tutaj o, po, pod napisem sześć dosłownie macie. Tutaj w Sławnie, w tej części i tu w Darłowie. Także to są trzy miejsca do wzięcia paczek. No i jak to działa z paczkami? Z paczkami działa to tak, że otwieracie sobie drzwi, podchodzicie tu do gościa, tam jak się zapiszecie u pani, to o pełnej godzinie, w sumie teraz może dostanę. Dostaje się paczki specjalne o pełnych godzinach, więc o osiemnastej, jak osiemnasta wybiła, to powinniśmy dostać wtedy paczkę specjalną. osiemnasta jeden już nie. Już paczki specjalnej chyba nie dostaniemy. No i ładujecie sobie do środka te paczki. Ja mam na Domasławice cztery w tym momencie. Bardzo teraz ważna rzecz, musicie zamknąć te drzwi, żeby wam paczka nie wypadła. No i jedziecie. Możecie oczywiście takich paczek załadować pięć. Ja teraz wziąłem tylko jedną, żeby wam to pokazać. Na jednym odcinku będziemy mieli właśnie pracę kuriera pokazaną, żeby później tego nie rozciągać na trzydzieści odcinków, nie? To jest taki odcinek przypominający, plus to, że bierze on pod uwagę najnowszą aktualizację. Tu przy okazji po lewej stronie możecie samochody przerabiać. Między innymi chyba vana też powinniście móc przerobić. O tu o, jest warsztat i za pieniądze możecie przerabiać. To jakbyście się zastanawiali, po co wam pieniądze w ogóle są potrzebne na, na serwerze. Że o, macie swój ulubiony samochód, na przykład Golfa i, i po co macie w ogóle jeszcze coś, coś robić, nie? No możecie go, tego Golfa przerobić. Możecie przerobić też inne pojazdy. Ciężarówki też można tam przerobić, to tak od razu wolę, wolę nadmienić, nie? Że ciężaróweczkę też. No i teraz tak. Dojeżdżamy do miejsca, które mamy wskazane. Jest to, są to Domasławice cztery. Czyli to jest dosłownie gdzieś zaraz tutaj przy nas. Przy drodze to powinno być. O, to jest tutaj. Także sobie wykręcamy. I teraz tak, teraz musicie na przykład sobie wysiąść, otworzyć te drzwi, wyciągną, wyciągnąć paczkę i ją dostarczyć. Paczki są naprawdę dobrze płatne. Im dalej pojedziecie z paczką, tym więcej pieniędzy dostaniecie. No i w tym odcinku to było na tyle, myślę. Także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, no i niech maraton dalej trwa. Siema.